Jean de La Fontaine. Najpiękniejsze baśnie. Czyta Barbara Tlaga. Mysz i słoń. Maleńka myszka przechodziła główną ulicą miasta właśnie w chwili, gdy przejeżdżał tamtędy pewien sławny sułtan z całą swoją świtą. Ludzie przyglądali mu się z podziwem, wydając okrzyki zachwytu i zdumienia. Myszka przepchała się przez zbity las nóg i ujrzała, że przedmiotem tego podziwu był stąpający powoli i uroczyście ogromny słoń, przybrany bogatą uprzężą. Na grzbiecie słonia zasiadali nie tylko sułtan, jego żona i dzieci, stara matka i reszta krewnych, lecz także pies, kot, małpa i papuga. I wcale nie było im niewygodnie. Mysz wyskoczyła na środek ulicy i zwróciła się do widzów, którzy nie mogli oczu oderwać od tego niezwykłego zwierzęcia. Ludzie, głupcy z was, że zachwycacie się tam jakimś zwierzęciem tylko dlatego, że jest wielkie. Czy może fakt, że ktoś zajmuje mniej czy więcej miejsca, sprawia, że jest mniej lub bardziej ważny? Niektórzy wybuchnęli śmiechem, słysząc gniewną przemowę myszki, a ona wpadła w jeszcze większą wściekłość. Pewnie, słonia mogą się wystraszyć dzieci, ale jeśli o to chodzi, wiedzcie, że wiele kobiet piszczy ze strachu i ucieka, widząc mysz. Dlatego też mysz, chociaż mała, nie znaczy wcale mniej od słonia. Myszka przemawiałaby tak jeszcze kto wie ile czasu, gdyby w tym momencie nie wyszedł z piwnicy wielki kocur, który połknął ją jednym kęsem. To udowodniło wszystkim jasno, że jest pewna różnica między myszą a słoniem. Jeśli podobają Ci się moje audiobooki, bardzo proszę o subskrypcję oraz pozostawienie łapek w górę.